dziesiątego marca obchodzimy Dzień Mężczyzn oraz Dzień Całowania w Czoło. Słońce wschodzi o piątej pięćdziesiąt osiem, zachodzi o siedemnastej trzydzieści trzy. Dlaczego ci o tym mówimy? W zasadzie nie wiemy. Tego dnia to wszystko nie ma najmniejszego znaczenia. Istotne jest to, że właśnie w ten dzień, piątek, dziesiątego marca o godzinie dziewiętnastej otwieramy najlepszy serwer Skyblock w Polsce, cube M C kropka P L. Nowatorskie pomysły, autorskie rozwiązania, wyjątkowa atmosfera, to wszystko i wiele więcej czeka na Ciebie. Dołącz do nas już dziesiątego marca, rozbuduj swoją własną wyspę w pojedynkę lub drużynowo. Wykonuj kolejne zadania, pnij się w rankingu, zdobywaj kolejne poziomy. U nas zabawa nigdy się nie kończy. dziesiątego marca dwa tysiące siedemnastego roku, godzina dziewiętnasta. Zapamiętaj tę datę i zobacz na własne oczy, jak tworzy się historia.